Bardzo miło mi się tutaj w tym fantastycznym miejscu z Państwem przywitać. Ja chciałbym w kilku zdaniach powiedzieć o idei i historii tego plebiscytu. On powstał u nas w redakcji właśnie 3 lata temu. Chcieliśmy wynagrodzić twórców, autorów, inicjatorów przedsięwzięć historycznych. Uznaliśmy, że takiej nagrody po prostu w Polsce nie ma. Są inne nagrody na książkę historyczną roku, ale na wydarzenie historyczne nie ma. Pierwsza edycja była dość kameralna, tylko na naszym forum wzięło w niej udział kilkadziesiąt osób. Już w trakcie drugiej edycji, kiedy ona miała miejsce na naszym portalu, wzięło udział w głosowaniu 2100 osób i wówczas pierwsze miejsce zajęła piąta rekonstrukcja Bitwy Warszawskiej w Ossowie. W tym roku mamy trzecią edycję i tutaj dzięki wsparciu Muzeum Historii Polski ten plebiscyt nabrał dużo większej wartości medialnej i też dzięki wsparciu udało nam się w tym roku powołać komisję konkursową. Nadeszło 30 zgłoszeń, z czego komisja wybrała 10 i internauci z tej dziesiątki wybierali, głosowali. Oddano ponad 5000 głosów, a o wszystkich finalistach powie wkrótce pan Marek Stremecki. Ja dziękuję Państwu.